No i mamy dzisiaj 23 dzień grudnia. Jutro Wigilia i prezenty. I na mnie też czeka fajny, duży prezent z kalendarza. Więc też już nie mogę się doczekać. Zaraz, zaraz lecę do Garów. Bo tak jak mówiłam, mój teść jest sam. I my tutaj przyjechaliśmy i musimy szybko ogarnąć jakieś wigilijne potrawy, bo nie wszystko się dało zrobić tak, żeby przewieźć, bo mój teść mieszka bardzo daleko ode mnie. Dosłownie drugi koniec Polski, więc nie wszystko się udało przywieźć. No dobra, otwieramy to. Jestem ciekawa, co to będzie. Ten papier do pakowania bardzo mi się podoba, piękny jest. No i naklejki z tymi gnomami też są świetne, nie, Arturek? <clears throat> Ja ci trochę pomogę.
Takie gnomowe.
Jakie?
Gnomowe.
Gnomowe. Dawaj, rozrywamy, bo ja jestem... No nie wierzę. Boże. Nawet nie wiecie, jak ja bardzo chciałam mieć tą poduszeczkę. Świetnie, Mikołajko, jestem mega zadowolona, ale się... Słodycze, tak. Ze słodycze też, ale to jest normalnie piękne. I jeszcze te piny, które dostałam wcześniej, będą tutaj idealnie pasowały. Ja cię kręcę. Dziękuję ci, Mikołajku, naprawdę. Ale to będzie piękne.
Igiełki, które dostałaś.
Tak, tak jak Arturku, igiełki też pasują. Śliczne to jest. Naprawdę, ojejcie. Aż się zastanawiam, co to będzie jutro. Dziękuję bardzo, naprawdę. Taki blok. Świetnie. Świetnie. Go się chyba tak wyszywa w takim pasku i się go składa. Bo tutaj na tych boczkach nie widać, żeby to było zszywane. Ja cię kręcę. Na pewno to będzie jakiś niedługi start. Tylko tutaj są chyba muliny potrzebne. Takie fikuśne. Także będę musiała skompletować szybko muliny i jadę z tym tematem. O kurde, bardzo mnie to cieszy. Super. Dobra, widzimy się jutro. Cześć. I witam Was ostatniego dnia naszego kalendarza adwentowego. Chciałam powiedzieć, że zabawa była normalnie super. Ja bardzo się cieszę z tego, co dostałam. Na pewno będę to mile wspominać.
No i dzisiaj mamy 24 grudnia, Wigilia. Jak widzicie, ja mam taki dość duży prezencik i mam tutaj kopertę. Więc może kopertę za chwilę, bo tutaj ktoś już się nie może doczekać. Proszę otworzyć. Także ładnie rozwiąż. O. No, musisz to. Bombki, ale śliczne. Otwórz, Arturek, bo ja nie dam rady jedną ręką. Ja chcę zobaczyć je. Nie tak!
O jak?
Nie tak, no przecież one mają ładne pudełko. No to trzeba pokrywę zdjąć. Otworzyłam. Piękne. Wyglądają na ręcznie robione na szydełku. Przepiękne. Podobają Ci się? Piękne. Ta jaka fajna. Śliczne bombki, naprawdę przepiękne. Myślę, że są ręcznie robione. Teraz zobaczę, co jest napisane w liście. O, taka karteczka jest. A przeczytam ją sobie. O, długi list. Mhm. Tak. Bombki robione przez moją Mikołajkę po raz pierwszy. Więc naprawdę są piękne. Dziękuję, Mikołajku, bardzo za życzenia. Wiem, że swoimi zakupami trochę utrudniałam zadanie, ale naprawdę mówię Ci to z szczerego serca, że wszystkie prezenty są trafione i udane. Ja jestem bardzo z nich zadowolona. No i tak się kończy nasza przygoda z kalendarzem. Ja jestem bardzo zadowolona, bardzo się cieszę z tego, co dostałam. Tylko Mikołajku, może się ujawnisz gdzieś na naszej grupie, co? Bo bardzo chciałabym Ci podziękować tak bardziej personalnie.
No i właściwie to mam nadzieję, że będzie kolejna edycja kalendarza. Ja już nie mogę się doczekać i już mam <laughs> kolejne pomysły na prezenty. A teraz już będziemy się żegnać. Razem z Arturem życzymy Wam miłych, wesołych, radosnych
Świąt.
Tak, takich spędzonych w rodzinnej atmosferze. No i żeby ten przyszły rok był dla Was szczęśliwy i jak najbardziej hafciarski. Także żegnamy się i pomachamy Wam razem. Pa!